Siemano, z tej strony Alex, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej części Minecraft, wasza ulubiona seria. Eee, no, tu jest farma krówek. O, jest tu osiągnięcie, zobaczcie. Papuszki, nietoperki, słodkich snów, nie? No to wiecie o tym, jest słodkich snów. No. Ja się nie nagrał w ogóle głos. I to jest dziwne. I to było najdziwniejsze. I czemu? Ale tak, tak dobrze potem, potem się wyłączył. Tutaj zrobimy sobie domek na początek. Na początek. Jak to w tym domku? Na prosto tych. Tych. Yy, <laughs> jak one tam mają? E, krówek. Dobra, pierwsze to i potem to. To się porozwala. I teraz mam piecyk. Oj. Oj. Z, z, a, zro, pierwsze zrobię jeszcze farmę. Tu zrobię farmę. Albo czekaj. Tak. Tak, tak. Nie wystarczyło. Szkoda. Mm. Najlepsze y, się pierwsza część nagrała. Właśnie, właśnie, właśnie to nagrywam jak, jak wrzuciłem ten film teraz, jak wrzucam, teraz się wrzuca film ten, to chcecie wiedzieć. Nie no, to pierwsze tak, wiem o tym widzowie, to na pewno brzydko trochę wygląda. On na mnie trochę zmieni, jeszcze go zmieni. Co? Ej, jaskinka? Jaskinia! Gdzie on jest? Jak się... Idź, ty. Łowca potworów.
Marchew.
Ej, marchew. O, przywitaj się, Max. O Jezu!
Siema. Trzy creepery.
Wichury! O, zobaczcie, to normalny. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Jeszcze kolejne.
Jeszcze kolejny. O nie. Jezu, myślę, to kolejny creeper. Myślałam powiedzieć, kolejny creeper!
Trzy creepery.
What? Ej, chyba w życiu pierwszy. I teraz muszę wszystko wyklejać.
Może w ogóle tu tylko po obok. Tylko takie ten.
No tak.
Ej, w ogóle z tego zombiaka wypadła.
Ej, sadzonka.
W ogóle wypadła ta ma, marchewka.
Marchew.
Marchewka, marchewka.
Ej, to czekaj, to ją nie będę jadł lepiej. Ją nie będę jadł. Ale mogę...
A wiesz, że tam są dwa te, e, ten.
Nareszcie żarło jakieś. No miałem tu, tu sobie.
Barainka.
Ale to małe. Potem za chwilę to się w tym odcinku sobie zrobimy. No, potem sobie zrobimy ten porządek. Ale pójdźmy do tej jaskini. Jakieś sobie jaja robicie. No jeszcze dwa k... Nie! Idź ty! Speedrun! Nie jestem kopiarzem! I teraz wyskakuje creeper. Za mną, za moimi plecami.
To, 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 tam, tam jakaś rozpiarka musi być.
To przecież to jest normalny.
A nie, na takim poziomie to chyba strasznie rzadko. Tam chyba za bardzo ciemno.
Jezus Maria. To już się bałem. Idź ty. O nie. A ja muszę tam oświecić. Ja muszę tu. Żelazo. Jaki jest najlepszy pomysł? Tu jest żelazo.
I pod...
E, nie, na spokojnie mogę go. Bo... Może nie na spokojnie. Jezu. Każdy się... Co? Przecież ja cię nie uderzyłem.
Ło, ale wielka ruda tych.
Uff! Najlepiej oświetlę. I teraz kopiemy sobie. Ej, wow. Ej, to może dzisiaj zrobimy... A może dzisiaj zrobimy kopalnię? A nie, to, no to wszystko na spokojnie może. A nie tak wszystko naraz. O. Sobie zrobię sobie tutaj takie przejście. Ojeny. Ile żelaza, ile tu, ile? Jak dwadzieścia sześć to będziemy mieć dwadzieścia.
To jest jedna ruda?
Nie, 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 nie. To jest już trzecia ruda.
Nie się ta kopalnia jest warta.
No. Ja mogę pół seta zrobić.
Jeszcze dwa chyba. Ej, zrobić całą tą seta. Seta diamentowego.
Nie, czekaj, sześć potrzeba. Sześć chyba, nie? A mi się, jak się nie mylę.
dwadzieścia cztery chyba.
Aha, ale przygoda. Nie, lepiej, lepiej to zostawię. To będzie oświetlone. Dobra. Ej, mieć świnki. A mam jedną świnię. Dobra, idziemy stąd. Dobra. A już się robi noc. Dobra. A ja w ogóle wiecie, po czterech minutach już można znowu karmić. Po czterech minutach jaki jest koks. Dobra. Mm. No czekać, no tak, ja mam to. Mam to przecież. Nice.
Ale ciasny domek, tu jest jedna skrzynka.
No wiem. No tak wiem.
A bo to na górze nawet można.
Aha.
Ej, ale tak nie zmieniamy jemu tego domu. Bo może...
Nie no, ja, ja chcę właśnie z nim. Ej, czemu ja, czemu ja to noszę? Co jest? A, no tak, lewy jest. Wiem co... Czekaj, jest gdzieś tu woda?
Jest.
Jest. Tam jest. Ej, czekaj, tam są ryby, to możemy, możemy iść kotka? Kociula, o jeny, bak.
Ona się chyba nie mylę, ona ma tylko dwa H P. Jedno, dwa H P takie.
No chyba to.
Ej, a masz ten zapalniczkę?
Nie. Pójdę po ten żwir. A potem na pewno nie będzie mi się chciał. Ja już myślę, to jest żelazo. Ciekawe, jak wy w ogóle słyszycie muzykę.
Sobie potem sprawdzę. Nie, nie, słyszycie tę muzykę, jest trochę głośna. Ej, o. Ej, what?
To jest Grauber chyba, czy jak się to nazywał.
Grawer. Nie, ty tu nie wchodzisz. Czekaj, jak on wejdzie do swojego domu. Albo do tego wejść. Wchodzi? Wchodzi? Weszedł. Nie! Idź. Aj, łyso, dobrze. Nice. Nie. Naprawdę? Żadnej korzonki? Znaczy sadzonki?
Sadzonki.
Ej. A może tutaj będziemy mieć farmę, czy ją przenieść? Czekaj. No tak, tam! No tam. Przecież tam.
Drzewko święte.
Adli. Tutaj sobie weźmiemy. I jak to weźmiemy, to widzowie chyba wszystkie odcinki będą trwać do, nie wiem, do dwunastu minut. Dobra, chyba. Albo lub mniej. Dobra, widzowie, to pa. Elo.